Siema, witam was w następnym filmie na moim kanale. Dzisiaj będzie o Gimperze, jak już widzicie po samym tytule. I w końcu odbijemy sobie od dramy Leksia i Konopa, więc chyba na plus dla naszej psychiki. <laughs> Ale zanim to, to oczywiście sponsorem tego kanału jest PSC. Nie no, żartuję. Po prostu trwa konkurs na 100 zł Paysafe Carda i żeby go wygrać, wystarczy subskrybować ten kanał, lajkować filmy i komentować filmy, bo z komentarzy wybiorę jednego zwycięzcę. Wiem, że mówię o tym dość często, ale po prostu nie chcę, żeby ktoś o tym nie wiedział, wiecie, tu non stop dołącza ktoś nowy do naszej widowni, do tego uniwersum mojego, więc po prostu trzeba o tym mówić. Jak wiemy, Gimper przechodził już setki swoich zmian, takich wizerunkowych i nie tylko. I tą najnowszą jest zmiana jego kontentu na jego kanale, co jest bardzo dużą zmianą w tym przypadku, bo Gimper od 4 lat prowadził Overwatcha i w sumie głównie robił na swoim kanale przegląd memów i nie było tam nic poza tym. Jakieś pojedyncze vlogi też były, ale to wiecie, tak można to policzyć na palcach na dłoni. Nie było tego zbyt wiele i Gimper w ostatnim czasie postanowił to wszystko zmienić. I specjalnie do tego celu nagrał on film zatytułowany To koniec i w nim tak w skrócie powiedział mniej więcej to, czym chce się teraz zająć i jakie zmiany na kanale zajdą. Przez pierwsze minuty gadał oczywiście o takim typowym skończeniu kanału, to jest taki typowy youtuberski syndrom, bo bez nagrania filmu To koniec nie można nazwać się youtuberem. To powinno być w ogóle wpisane w Biblii youtuberskiej, ale dobra, już sorry za odkleję. Przez pierwsze minuty swojego filmu mówił, że poczuł ogromne wypalenie przez ostatnie lata i nie nagrywało mu się już dobrze tego, co nagrywał, i powiedział, że chce odejść z YouTube'a. Ale sekundę po wjechała klatka, gdzie powiedział, że jednak nie da rady tego zrobić, bo YouTube to jego całe życie i nie da rady tego skończyć. I dzięki takim luźnym eksperymentom, które wprowadził na swój kanał dość niedawno, odkrył taką swoją nową zajawkę i zajawił się YouTube'em na nowo. I żeby teraz mieć więcej czasu na YouTube'a, to oddał zarządzanie firmą swoim pracownikom, tak żeby po prostu mieć więcej czasu na prowadzenie swojego kanału, bo oczywiście to wymaga wielu godzin ciężkiej pracy, żeby zrobić chociaż jeden film w takim stylu, w jakim on teraz chce robić swoje filmy, więc musiał podjąć takie decyzje, a nie inne. Filmy, które teraz będzie robił Gimper, będą w stylu komentary, znaczy to po prostu będzie jego content i takie luźne newsy, bo przez ostatni czas mocno się tym zajawił i odkrył siebie tak jakby na nowo, jeśli to tak można ująć. I ja, będąc youtuberem, to wiem, że nie ma chyba nic lepszego niż takie narodzenie się na nowo, jeśli jest się wypalonym i odkrycie czegoś, co daje frajdę tobie, a jeszcze najlepiej jest, jak daje to frajdę tobie i przy okazji daje frajdę widzom. Wtedy jest win-win i naprawdę zajebiście się prowadzi taki kanał. Ja cieszę się, że Gimper odważył się podjąć taką decyzję, no bo w końcu ile można reagować na memy i to jest naprawdę już takie zżyganie się tym, jeśli robi się to przez tyle lat, i fajnie, że Gimper podjął taką zmianę. I godzinę Po tym jak Gimper nagrał film To Koniec, pojawił się następny film właśnie z tego nowego kontentu i ten najnowszy film jest o hucznej aferze, która miała ostatnio miejsce, czyli o dramie Leksia i Konopskiego. I ten film jest naprawdę dojebany pod stylem montażu i chyba nie jeden youtuber może pozazdrościć takiej formuły, jaką robi teraz Gimper. Powiedział on też, że odcinki teraz będą powyżej 30 minut i będzie zapraszał do analizy różnych spraw gości, którzy będą wypowiadać się na dany temat i po prostu będą wspierać taki film merytorycznie. Co jest zajebistą opcją, bo nigdzie na polskim YouTubie tego jeszcze nie było. Jest to takie nowe komentary, które na pewno wprowadzi taki jakby powiew świeżości. I nie będzie to taki typowy Konopski czy Zebo, tylko coś nowego, w końcu coś nowego, więc zajebiście dla całej branży, jak i dla Gimpera. A do swojego najnowszego filmu o Leksiu zaprosił on prawnika i seksuologa, co sprawiło, że sam film jest naprawdę mega mocny i polecam wam go obejrzeć, bo naprawdę wszystko jest fajnie ułożone chronologicznie. Jeśli ktoś nie rozumie całej tej dramy, to po obejrzeniu tego filmu na pewno ją zrozumie. I tutaj świetnie zareagowała publika Tomka na nową zmianę tego kanału, bo odebrała ten film i całą zmianę naprawdę zajebiście i jest mnóstwo pozytywnych komentarzy, które na pewno cieszą, jeśli ktoś chce podjąć się tak dużej zmiany, bo w końcu zmienia coś, co działało przez lata, na coś nowego. I tutaj też można podać przykład Naruciaka, który też chciał zmienić content, ale widzowie na to źle zareagowali i Naruciak się tak jakby wycofał i wrócił do swojego stylu komentowania paradokumentów. I on już to robi przez lata i na pewno jest tym zżygany, ale robi to dalej, bo boi się stracić swoją pozycję. I tutaj szacun dla Gimpera jeszcze raz za tą zmianę, bo naprawdę trzeba mieć jaja, żeby takie coś zrobić. I też zrobił to dobrze, bo zrobił to powoli, nie od razu, że zrobił stryjki i już był film komentary z filmu z jakiegoś Overwatcha, tylko stopniowo dodawał tego komentary coraz więcej do swojego kanału, aż w końcu cały kanał przekształcił się w komentary. Zajebiście to zrobił i naprawdę szacun za to. Szacun za obejrzenie tego filmu do końca też możesz mieć ty, więc jeśli go obejrzałeś do końca, to zostaw komentarz #Gimper, a ja przypnę ci wtedy serduszko, bo to już jest koniec tego filmu. Dziękuję, że oglądałeś do końca, lub przynajmniej mam taką nadzieję. Pamiętaj, że filmy tutaj są codziennie o godzinie 20 i widzimy się już jutro o właśnie tej godzinie. Więc do następnego filmu i siemano.